Cześć kochani, witajcie serdecznie. Przychodzę do Was po takiej małej przerwie od nagrywania. Przede wszystkim było to spowodowane chorobą i na tyle mocno cieknącym nosem, że nie byłam w stanie w ogóle jakoś w miarę normalnie funkcjonować. Jeszcze mój głos nie wrócił do pełni <laughs> sprawności, ale mam nadzieję, że nie będzie to aż tak nieprzyjemne w odbiorze. Jeszcze druga sprawa odnośnie odbioru. Biorąc pod uwagę sugestie niektórych z Was, rezygnuję z podkładu muzycznego w tle. Mam nadzieję, że dzięki temu będzie Wam się lepiej słuchało, bo wiem, że też część z Was słucha czy ogląda filmiki na przyspieszeniu i może faktycznie to troszeczkę zaburza ten odbiór. No, mam nadzieję, <laughs> że będzie w porządku, ponieważ moją myślą, jeśli chodziło o te podkłady, było to, że nie jestem w stanie ciągle gadać, <laughs> robiąc różne rzeczy, więc będą takie może nawet dłuższe momenty ciszy. No, dla mnie to jest takie niezręczne, <laughs> dla mnie po prostu. Więc jeżeli dla Was jest to ok, no to nie ma problemu, zrezygnujemy całkowicie z podkładu w tle, ale dajcie koniecznie znać, czy tak jest lepiej, czy to Wam nie przeszkadzało, cokolwiek, żebym wiedziała, czy tak zostawić tą sytuację. Dobrze, dzisiaj troszeczkę spóźnione podsumowanie 2 tygodni miesiąca. Mój styczeń podzieliłam na 5 tygodni i chyba po prostu mniej więcej pokrótce Wam opowiem, co i jak, na ile pamiętam. I potem już przejdziemy do rzeczy przyjemniejszych, czyli do wyzwań cotygodniowych. No dobrze, ten pierwszy, krótki dosyć tydzień stycznia, no nie wygląda najgorzej. Ogólnie tutaj, jeśli chodzi o jedzenie, to około 480 zł wydaliśmy. No było to przede wszystkim uzupełnianie zapasów i lodówki po świętach. Rozrywka i moda. Chciałam troszeczkę zrobić coś tam dla siebie miłego na początku roku, także coś tam wydałam na siebie i jest ok. Wywóz nieczystości, tak, tym razem to już był czas, więc tutaj 140 zł.
No i musiałam niestety podebrać prawdopodobnie z jedzenia dyszkę, z tego co pamiętam, bo no troszeczkę za mało sobie wyceniłam tą kategorię, ale dobrze, to już będę miała na uwadze na przyszłość. No i tutaj jeszcze Jadziutka, uzupełniałam jej zapasy sianka i tam innych smaczków, także też z jej puli poszło. To był tydzień pierwszy i zamknęliśmy go na 1118 zł i 15 groszy. Natomiast tydzień drugi, no tu już troszeczkę gorzej, bo tutaj też się troszkę podziało, ale powiedzmy, że w miarę do przeżycia. Jedzenie. Tutaj też dosyć sporo poszło, a to dlatego, że na ostatni weekend zaprosiłam moją mamę na taki babski weekend, także chciałam też jej sprawić troszeczkę przyjemności. Jadłyśmy sobie pyszne jedzonko na mieście, także stąd też ta no, spora kwota za tą kategorię w tym tygodniu. Tak samo drogeria, bo tutaj też coś tam mamie jakieś drobiazgi kupiłam. Paliwo, no tak, paliwo, no też troszeczkę nadprogramowe wydatki, ponieważ tego babskiego weekendu nie planowałam, było to dosyć spontaniczne. No i wiązało się to z tym, że musiałam po moją mamę pojechać, a no mieszka jakieś około 150 kilometrów ode mnie i tak samo ją też odwieźć, więc to się też wiązało z wydatkiem większym na paliwo, ale to nic straconego, spędziłyśmy świetnie czas, więc tego się nie liczy <laughs> na pieniądze, także było bardzo super. Zdrowie, tak tutaj ponad 1000, jeśli chodzi o wydatek, miałam kolejny zabieg, więc no niestety tak to się prezentuje. Rozrywka, tutaj też podliczyłyśmy sobie nasze wyjście, byłyśmy w Parku Iluminacji w Lublinie, tak zwany Lumina Park. Wiem, że jest też w innych miastach w Polsce, także sprawdźcie sobie koniecznie. Jeszcze raz przypomnę, Lumina Park. Świetna sprawa. Wiecie, taka wystawa światełek. No naprawdę bardzo klimatycznie, bardzo przyjemnie, także byłyśmy sobie tam w Lumina Parku. I co jeszcze? Tak, byłam też na paznokciach i tak, ten raz i jeszcze jeden mnie czeka pod koniec stycznia i jednak zdecydowałam, że na razie rezygnuję z robienia paznokci, także to jeszcze ostatnie podrygi, więc się tym trochę nacieszam. I aha, ZTM, bo korzystałam z komunikacji miejskiej.
I w sumie ten tydzień zamknęłam na 2292 zł i 70 groszy, czyli ponad 1000 więcej niż poprzednio. No mam nadzieję, że te kolejne tygodnie przyniosą no bardziej takie przemyślane, spokojniejsze koszty, żeby zamknąć styczeń na więcej niż 3 gwiazdki, <laughs> tak jak było to z grudniem. Dobra, kochani, słuchajcie, tyle jeśli chodzi o papierologię. Z planerem się na razie żegnamy i przechodzimy do tego, co najprzyjemniejsze, czyli do cotygodniowych oszczędności. O, kosteczki. Zapomniałam jeszcze o kosteczkach. Dobrze, mamy je na podorędziu i lecimy. Ja sobie tylko zerknę, czy dobrze widzicie, bo jak zwykle te kadry po prostu hit. Nigdy nie umiem ustawić tak telefonu, żeby było dobrze. Momencik. O, może troszkę oddalę. Będzie lepiej? Mam nadzieję. No i też pierwszy raz nagrywam przy świetle dziennym w końcu, przez to, że przyszedł śnieg, to jest też trochę <laughs> jaśniej na zewnątrz i mogę w ciągu dnia się nie doświetlać, także też troszkę inne światło będzie. Mam nadzieję, że w porządku, jeśli chodzi o odbiór. Dobrze, kosteczki. Potrzebuję sześciościennej i 12. Ok. To mamy i zaczynamy. Tutaj chyba sobie kalkulator odłożę na bok. On nie jest tutaj potrzebny. Dobrze, widzicie? Jest ok. Tutaj rzucam sześciościenną i trójeczka. No na razie skromne kwoty, ale wiadomo, nawet z tych skromnych robią się potem całkiem ładne. Czyli w sumie mamy 5. To ja sobie pozwolę zamienić i lecimy dalej. <clears throat> Kartka z kalendarza to jest kartka niedzielna. Także za niedzielę 12 stycznia malujemy i dorzucamy 12 złotych.
Jak tam u Was, kochani, pogoda? Ja wiem, takie typowe rozmowy <laughs> o pogodzie, ale dajcie znać, jak tam u Was, bo wiem, że w niektórych miejscach to naprawdę konkretnie popadało. Który mamy dzisiaj? Matko, 13. No, jeśli chodzi o moje okolice, ja mieszkam w okolicach Lublina, no troszkę popadało, ale powiem szczerze, że nie jest aż tak tragicznie. Warunki na drogach są całkiem w porządku i powiem Wam szczerze, bo przez kilka ładnych lat mieszkałam w samym Lublinie i w różnych dzielnicach. Teraz mieszkam już poza, ale nadal są to okolice miasta. No i do czego zmierzam? Że po przeprowadzce tutaj na wieś stwierdziłam, nawet nie stwierdziłam, to jest fakt. Tutaj ulice, chodniki są o niebo szybciej odśnieżane i naprawdę no, zrobiło to na mnie spore wrażenie, bo dziwiłam się, że no miasto, no to chyba bałam się tej przeprowadzki na wieś pod tym względem, mając no, kiepskie doświadczenia z miastem, jeśli chodzi o odśnieżanie i tak dalej, a tutaj na wsi naprawdę nie mam się do czego przyczepić i odśnieżają panowie ekspresowo. Także jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Okej. Tutaj, jeśli chodzi o wyzwanie 36 tygodni, jako że mam troszeczkę więcej pieniędzy teraz, to wykorzystam sobie tą sytuację i dorzucę troszkę więcej teraz, bo nie wiem, co będzie później, więc trzeba korzystać, póki są pieniążki. Tak mi zależy, żeby nie wyjechać, żeby to ładnie wyglądało. Okej, powiedzmy. Niech sobie teraz chwilkę wyschnie. Mam tu status. No, także nie wiem, chyba się trochę zamotałam z tym śniegiem, odśnieżaniem. Chciałam Was zapytać, jak tam u Was sytuacja zimowo-śniegowa wygląda. No, bo wiem, że no, gdzieniegdzie naprawdę solidnie przysypało. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku. I plus 36 i mamy 37. Złotóweczkę wyjmę.
Lecimy dalej. Walentynki. Tutaj też rzucam sześciościenną. Może rzucimy dwa razy. Bo w sumie do walentynek już całkiem blisko, a tych pól jest no sporo, więc pewnie będziemy zbierać dłużej, bo chciałabym to dokończyć. 5. I rzućmy jeszcze raz. No i 6, czyli 11. Tutaj statusu nie mam. 11. Zimowe wyzwanie od Justynki. Jeszcze raz kontrola kadru. Dobra. Krzyczcie, jakby gdzieś uciekło. <laughs> Dobra, tu rzucamy dwunastościenną i mamy 8. Dobrze, działamy dalej. Tym razem coś i tutaj dołożymy do pięknego planu. I tak, dołożymy może na razie dyszkę. 13. Matko, <clears throat> przepraszam, głos mi się łamie. 25 plus 10 i 110 na ten moment.
Ok, zimowy dzień też mam w planie tutaj dołożyć. Tutaj niestety, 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 niestety. Kwoty są naprawdę zawrotne, ale 25, tak, było 25, to tyle mi się uda dobrać. Niebieściutki. Piękne są te wyzwania, naprawdę. Za każdym razem się zachwycam, jak na nie patrzę. 13. I mamy 225. Dobrze. I następnie póki co dorzucam sobie piąteczkę do mojej biblioteczki. Jakim by tutaj kolorem? Może tym? Okay. Już zaczyna to ładnie wyglądać. Robi się kolorowo. <clears throat> Właśnie wyzerowałam sobie ostatnio kopertę z oszczędnościami długoterminowymi na książki. Bardzo się cieszę, bo sporo zwlekałam z tym zakupem, a akurat się taka fajna sumka uzbierała, że mogłam sobie uzupełnić braki w mojej kolekcji, jeśli chodzi o kilka serii. I bardzo mnie to cieszy, bardzo, bardzo. Także widzicie, nawet wydawanie czasami potrafi cieszyć. Ale na książki to wiecie, ja jestem mega książkarą, także te zakupy szalenie mnie cieszą. Co by tutaj? Tutaj drapnijmy. Tylko 5. No wiadomo, że na tym nie poprzestaniemy. Co to, to nie.
No, tak <laughs> myślałam. 30. Dobra, no nic. Jeszcze są pieniążki, więc korzystamy. Tu jeszcze nie do końca. Też tak macie, że zawsze musicie zeskrobać całość tej naklejki. Ja muszę, bo trochę nie daje mi to spokoju. 35. Dobra. 20, 30. I mamy piąteczkę. To będzie 100, tak? Dobrze liczę? 35 i 65. Pięknie. Stóweczka. Ok. Czyli już w sumie połowa, tak? No, bo ta zdrapka jest na 200. Także ładnie, jeszcze troszeczkę i będzie koniec. Szukam, gdzie mój żółty pisaczek. Ile byśmy tutaj tym razem wrzucili? Oj, nie chcę za wiele, bo musi mi zostać jeszcze z tego coś tam na kolejny tydzień oszczędności. Ale może 18. No, właśnie się zastanawiałam, przecież coś tu było. Ok, to zróbmy tak, bo tu będzie teraz 21. Oddam 2, a wrzucę dwie dyszki.
I 21. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten segregator. Matko, czyżby już był problem z zapięciem? No, coraz bardziej. W razie W mam jeszcze drugi wolny segregator, więc będę przekładać. No niestety jest z zapięciem na magnesik, więc troszeczkę słabiej trzyma. Wesołego Alleluja od Mimi. Tu wrzucamy 6. Mamy piątkę, mamy jeszcze. Chciałoby się rzec coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, ale to nie te. Ok. Tutaj też rzucamy sześciościenną i 5. A to może jeszcze raz. 4, czyli 9. Troszkę tutaj drobniaczków dorzucimy. Potem będę najwyżej rozmieniać. I chyba ostatnia na dziś zdrapka z króliczkiem. No. Zdrapka z króliczkiem. Może też dwa pola zdrapiemy. Gdzie mój drapaczek jest? Ok. To lecimy. 3, 5, Czyli 8. To jeszcze. Może tu. 2. Co takie maleństwo? Ale w sumie dyszka. To chyba na tym poprzestaniemy. Taka ładna, okrągła kwota. Niedodrapane. I dyszka leci do króliczka. No dobrze, kochani. Wyzwania cotygodniowe mamy już rozpracowane. Ja Wam serdecznie dziękuję za obecność, że jesteście. Pozdrawiam Was gorąco i bądźcie zdrowi. Teraz naprawdę jest sezon chorobowy. U mnie też mnóstwo osób choruje w pracy, zarówno i pracowników, jak i uczestników. Także trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia już niebawem. Pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa!